Praktyczne porady, czyli jak funkcjonować na co dzień po zabiegach flebologicznych. We wszystkich zabiegach poza zabiegiem miniflebektomii opatrunki uciskowe można zdjąć już w dniu zabiegu, najlepiej wieczorem przed snem w pozycji leżącej. Należy wtedy odsunąć pończochę, usunąć wszystkie opatrunki z plastrów i waty, a pozostawić jedynie sterylstripy, które zostają w miejscach wkłuć. Po zdjęciu opatrunków zakładamy z powrotem pończochę i zostaje ona na nodze przez całą noc. Następnego dnia rano, po wstaniu, można całkowicie zdjąć pończochę, wziąć w miarę sprawny prysznic. Pamiętajmy o tym, aby nie była to długa, gorąca kąpiel, a raczej sprawny letni prysznic. Ślady na skórze, które są widoczne po ukłuciach, nie wymagają żadnej dodatkowej dezynfekcji ani zakładania nowych opatrunków. Natomiast sterylstripy, które umieszczamy w miejscu wprowadzenia lasera, zostawiamy do tygodnia czasu od zabiegu bądź do momentu ich samoistnego odpadnięcia. Od drugiej doby pończocha powinna zostać zakładana tylko w ciągu dnia. Od 7 nawet do 14 dni w zależności od typu zabiegu. Z racji tego, że skóra pod pończochą ma tendencję do wysychania, można stosować balsamy nawilżające. Zalecam, aby stosować to wieczorem po zdjęciu pończochy. Oczywiście staramy się omijać miejsca wkłuć. I teraz sprawa szczególnie ważna dla pacjentek, golenie nóg. Można, ale należy się wstrzymać przez co najmniej 7 dni od zabiegu.